Ale moi drodzy, witam bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. Tym razem, moi drodzy, nie z Wojanowic, a dzisiaj z reakcji, przyjaciele, z reakcji tak dokładnie, a mianowicie Minecraftowe TikTok. Jak wiecie, ta seria jest u mnie na kanale dodatkowy, tutaj w ogóle praktycznie się nie będzie pojawiać. To jest, moi drodzy, jednorazowy wybryk, że na tym kanale się, moi drodzy, pojawia taki odcinek. Jeżeli chcecie więcej takich filmów, to przede wszystkim zostawcie suba, łapeczkę do góry oraz wpadajcie na mojego Instagrama. No, także dziękuję wszystkim. Chcecie więcej takich odcinków zobaczyć, to ja nie mogę! Dobra, zaczynamy bombą, a mianowicie taki domek dla papugi. Dobrze, moi drodzy. Wpadajcie na kanał Palion Games Plus, tam macie takie odcinki codziennie, także wpadajcie i będziecie mogli oglądać codziennie takie filmy. Okej, a my już rozpoczynamy i skupmy się, moi drodzy, na filmie, który właśnie będziemy teraz oglądać. A teraz na razie mamy schizowe rzeczy, gdzie boli w oczy, w sensie mnie nie boli, bo mi się to podoba, ale jeżeli ktoś ma epilepsję, to gorzej, ale wygląda to satysfakcjonująco i hipnotyzująco. Ja nie mogę, ile ten gość to musiał budować. Ale fajnie to wyglądało. Tutaj będzie jakiś mebel. Ogólnie w tych TikTokach zawsze są jakieś satysfakcjonujące rzeczy, albo właśnie jakieś meble budują i tak dalej, także to się dobrze ogląda. Zawsze mi się to dobrze oglądało, a to jest chyba nawet wasza ulubiona seria na kanale Palion Games Plus, także no. Ale zaraz się okaże, co to dokładnie będzie. Wiecie, że ja nigdy, nigdy nie bawiłem się banerami, w sensie kolorami na przykład, żeby baner inaczej wyglądał. Nigdy się w to nie bawiłem, bo mi się nie <laughs> chciało. Jestem zbyt leniwy. Ale to jest taka to są głośniki! Jaki mistrz... A tu co? Jakaś giga pajęczyna i on spada se w tą pajęczynę. A, satysfakcja. Widzicie, moi drodzy, to jest satysfakcja. Co tu? Co on tak opadł? Ja nie mogę, te pająki, jakie to jest gigantyczne. Fajnie to wyglądało, no. To będzie jakiś mebelek prawdopodobnie. Mebelek? Mebelek? Parasolki! Czekaj, co? Czemu łóżka na parasolu? <laughs> Czy to są parasole z łóżek? <laughs> Naprawdę? No nie wiem, czy to wygląda wybitnie. Co? No dobra, to jest kreatywne, ale czy ładne? Sami ocencie. No w miarę, w sumie? Ej, ten parasol nie był taki zły. Kreatywność dobra. Wygląd w miarę, w miarę. Jezu, to jest dom na Steve'ie, na potężnym Steve'ie. Co to jest? Nie wiem, ludzie jak to budują takie rzeczy, naprawdę. Ja na przykład bym nie umiał, nie umiałbym spędzić nad takim czymś tak dużo czasu, naprawdę. Nie dałbym sobie rady. A on zrespił sobie takie ten. A to jest niedozwolone w normalnym Minecrafcie.
A, że to jest, kurde, taki wybieg dla kur. Tu będzie znowu, moi drodzy, coś związane z banerami. Nie wiem jeszcze dokładnie co, ale się oczywiście dowiemy przede wszystkim, ale to jeszcze... Czerwony baner. <gasps> To jest flaga Anglii, tak? <gasps> Ja. Tak wygląda przynajmniej lekko, może nie, no dobra, bez przesady, może nie wygląda dokładnie jak flaga Anglii, ale prawie, tak? Przypomina chociaż lekko. <gasps> No, no, coraz bardziej ty. Poczekaj. Proszę bardzo. Proszę bardzo. Piękna flaga. Piękna flaga. Dobrze, co my mamy dalej? A, jakaś taka wycieczka <laughs> po schizującym świecie, tak? Jezus, jaki wjazd do czegoś innego jeszcze bardziej. Fajnie to się ogląda, nie wiem, giga dobrze. Paj, kolejny pokój. Jezus, o, nie wiem, człowieku, kto to budował, to jest... Jesteś moim mistrzem, naprawdę, naucz mnie. No patrz, jak to ładnie wygląda. To jest piękne, ja bym mógł siedzieć godzinę i jeździć tam ciągle. Ja, <laughs> są ci goście z trumny. <laughs> Ja nie mogę. A to jest kolejny jakiś 2D art, patrz, on się oddali. Ale ludzie, co budują te arty, to w ogóle to... Ja już nie wiem, jak ludzie potrafią takie coś zbudować. Patrz to! Jakie to jest wielkie! Tam to było takie, takie, a to? A to? A to jest... Człowieku, ten co to budował, daj spokój. Jakim prawem ty? Tu będzie jakieś bawienie się mechanizmami. Kocham oglądać mechanizmy. Co prawda ja zawsze jestem mega słaby w mechanizmach, ale lubię to oglądać. Co to będzie? To będzie samochodzik. To będzie samochodzik, tak? Czy nie? Co to? To jest kamera! <laughs> Ale ładne! Ja pierdzielę. I można takie studio filmowe stworzyć w Minecrafcie. Jest ludzie mistrzowie. Ja takiego IQ nie mam jak ci ludzie po prostu. To trzeba mieć wyuczone w mózgu. W szkole tego nie uczą, to trzeba się samemu nauczyć, tak? Ale w budowanie w Minecraft, co jak co, trzeba być kreatywnym niesamowicie. A w ogóle jak Minecraft buduje kreatywność, to jest właśnie mega fajne. Jeżeli chodzi o grę, to Minecraft uczy, bawi. Wszystko. Minecraft najlepsza giereczka. Co on kopie redstone i to był... On kopał redstone i to jest tyle, tak? Jakby kopał diamenty, dobra, to by było satysfakcjonujące, ale redstone, proszę was. To nie u mnie. <laughs> To będzie żyrandol. 100%. To jest w nowym Minecrafcie chyba takie te lampki. Jaki ładny żyrandolik. <laughs> Zarąbisty. Czekoladki? Klapy? Woda? Co to będzie? To się świeci? Od kiedy to się świeci? Ja myślałem, że to się nie świeci. Co jest grane?
Co tu będzie? Basenik? Czemu on tu robi basenik? Co? Szczerze, nie wiem, do czego to służyło. W sensie tam był taki brodzik, ale te po lewej to nie wiem. Ja pierdzielę, to jedzie do góry, czy to jedzie prosto, czy to jedzie na dół? Weź mi odpowiedz na to pytanie. To wygląda, jakby on spadał, albo jakby bardziej jechał do góry. No nie wiem, naprawdę. To w każdą stronę świata jedzie, jak to mi ryje mózg, Boże. Widzowie, ja nie wstanę po tym odcinku. O, zielono, jak pięknie. Uspokajająco przy... O, za spokoju. Patrz, co tam się dzieje na końcu. Yeah. Już były takie dzikie kolory. Znowu jakiś mebelek będzie tworzony. Mamy znowu tą lampę taką niebieską. Łańcuch. Co to będzie? Nikt nie wie, ale się dowiemy oczywiście. Co to jest? Będzie coś typu kamera. Co to jest? Poczekaj. Poczekaj. Czy to jest jakaś waga? Jezu, ile nagle tych mostów jeszcze było. Aha, to znam, moi drodzy. To Matruner robił. Tak, i to, że jak lina to wygląda. To jest tak mistrzowski pomysł. Co prawda gnębisz te zwierzęta, ale wygląda to niesamowicie. Tylko że gnębisz zwierzęta, ale to jest Minecraft. <laughs> Jezu, no przecież czemu to tak patrz? No moim zdaniem wygląda to giga dobrze. No i teraz rozmnaża to jeszcze. Nie, no jaki piękny most. Widzowie, nauczcie mnie tak budować, to dam wam milion odcinków dziennie. Ja nie mogę. <clears throat> A i że to jest jeszcze... I to tak spada jak ta linka. Nie no, daj spokój. Piękność. Podoba mi się? Podoba mi się. O, Joda! Ale to dziwnie wyglądało, to jest czarny ten. <laughs> A tam był Joda z tyłu. To co tu będzie? Znowu 2D arcik. 2D arciki to są nieźle porąbane. Ja pierdzielę. A to jest smok z tego! Jest z łowcy smoków? Nie pamiętam, jak się ta bajka nazywała. Ale znam tą baję. Ja pierdzielę, nie. Ja nie wiem, czy oni to budują faktycznie normalnie klocek po klocku, czy oni mają jakieś mody na to, bo to jest... Ja w to nie wierzę. To będzie jakiś mebelek z trzech klocków? Co to ma być? Co to będzie? Czemu to będzie... Co oni mogą zrobić z trzech klocków, ty? Drewno i fioletowy blok.
A, kanapa, dobra. Tak w miarę to wygląda, ale od tyłu to wygląda słabo. Najgorzej. Że to jest, o tak jak patrzysz, jak się siedzi, to się fajnie wygląda, nie? To będzie jakiś basenik? Co on robi? Czy on znowu robi jakieś brodziki? To znowu będzie brodzik jakiś. To jest creeper! To jest creeper. <laughs> Ej, nawet fajne w sumie, mieć taką podłogę w domciu. To wygląda dobrze. Pomoczyć se stópki. I tak to się wypełnia samo. A nie wypełniło mu się tam, pa. O, pyk. I tutaj też. No i kripcio. No i pięknie się wyszło. Moi drodzy, ja wam bardzo dziękuję za oglądanie tego odcinka. Jeżeli chcecie więcej takich filmów, dajcie znać, ale takich filmów znajdziecie nie więcej tutaj, tylko na kanale Palion Games Plus, także wpadajcie tam, subskrybujcie kanał i widzimy się w następnych filmach. Wpadajcie jeszcze raz, zapraszam. Palion Games Plus. <laughs> Widzimy się jutro, odcinek z Wojanowic. Trzymajcie się, cześć, do zobaczenia i hej!